Gdzie był O C B A? Gdzie był Kamiński? Gdzie był Wąsik? Zajmowali się opozycją. Za to powinni pójść siedzieć.
Dualizm w wymiarze sprawiedliwości i sądownictwa zapoczątkował rząd Donalda Tuska.
Nie, nie są skazanymi przestępcami przede wszystkim i jest to bardzo obraźliwe.
Mamy sytuację, w której jest koncentracja mediów po stronie e, dzisiejszego rządu. To nie jest dobre nawet dla tego rządu.
Za co? Za Pegasusa przede wszystkim. I za to, że nie pilnowali spraw korupcyjnych przez tyle lat.
Słyszałem, że panu Wąsikowi chcieli zakładać, czy zakładano sondę.
Cała ta komisja do spraw wyborów kopertowych, zamiast nowy rząd zajmować się poważnymi kryzysami międzynarodowymi, gospodarczymi. Dzisiaj pan Joński próbuje zabłysnąć przed Donaldem Tuskiem ośmio-dziewięciogodzinne komisje, z których absolutnie nic nie wynika.
Koalicja chaosu, zemsty, w jaki sposób łamie prawo. Myślę, że przyjdzie czas, że z tego będzie rozliczona.
Chciałem się zapytać, czy skoro został uniewinniony z trybu K P K pan minister Wąsik, pan minister Kamiński, no to oni są skazanymi przestępcami pani zdaniem?
Nie, nie są skazanymi przestępcami przede wszystkim i jest to bardzo obraźliwe. Panowie zostali y, objęci aktem łaski przez pana prezydenta. To, co dzisiaj, w jaki sposób dzisiaj koalicja trzynastego grudnia, koalicja chaosu, zemsty, w jaki sposób łamie prawo, myślę, że przyjdzie czas, że z tego będzie rozliczona.
A słowa premiera Kaczyńskiego, no, który jednak związał, powiedział, że były tortury, wskazał na niemieckie pochodzenie pana premiera Donalda Tuska i wrzucił wtedy słowo gestapo. No, on powinien ponieść konsekwencje jakieś.
Wie pan co, wie pan co, powiem tak, że może spójrzmy na to jeszcze inaczej. Pan minister Kamiński, którego chciano upokorzyć w więzieniu, który w odpowiedni sposób wprowadzanie tych metod dokarmiania na pewno było dla niego bardzo bolesne. I my dzisiaj zastanówmy się nad tymi ludźmi, których właśnie koalicja trzynastego grudnia po prostu krzywdzi.
Pani minister, czy potrzebne są nowe wybory?
Dziękuję.
Potrzebne są nowe...
Wybory najbliższe, z tego co kojarzę, są siódmego kwietnia, to są wybory parlamentarne, są bardzo ważne, a jeżeli chodzi o wypowiedź pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, to dzisiaj żyjemy w, w braku stabilności związanej z konstytucją i funkcjonowaniem tej konstytucji w Polsce. Mamy czterystu sześćdziesięciu posłów, dzisiaj mamy czterystu pięćdziesięciu ośmiu posłów, więc każda decyzja, która jest podejmowana przez polski parlament, może być przez różne organy podważana. Czekam na zajęcie ostrego stanowiska, mam nadzieję, przez różnego rodzaju think tanki europejskie, które mogłyby się wypowiedzieć na temat tego, co się dzisiaj dzieje w Polsce, bo myślę, że zgodzi się pan redaktor ze mną, że trójpodział władzy w Polsce dzisiaj jest mocno zaburzony. Nie tylko w wymiarze sądowniczym, ale również Ale również, ale również, ale również w wymiarze ustawodawczym.
Tak, ale zaczęło to Prawo i Sprawiedliwość od łamania konstytucji. Mhm.
E, może pan stawiać tezy, oczywiście takie jak pan przed chwilą przytoczył, ale ja się z nimi absolutnie nie zgadzam.
Tak. Ale... Mhm.
Dualizm, panie redaktorze, dualizm w wymiarze sprawiedliwości i sądownictwa zapoczątkował rząd Donalda Tuska.
Ale dlaczego Prawo i Sprawiedliwość nie opublikowało wyborów, nie dopuściło do orzekania sędziów Trybunału Konstytucyjnego?
Dziękuję bardzo. A i jeszcze jedno, cała ta komisja do spraw wyborów kopertowych, zamiast nowy rząd zajmować się poważnymi kryzysami międzynarodowymi, gospodarczymi. Dzisiaj pan Joński próbuje zabłysnąć przed Donaldem Tuskiem ośmio-dziewięciogodzinne komisje, z których absolutnie nic nie wynika. Dziękuję bardzo.
Słyszałem te wypowiedzi absurdalne.
Powinien ponieść jakieś konsekwencje pan premier?
Ale kto?
Kaczyński za te wypowiedzi, no.
Znaczy te bzdury, które opowiada Kaczyński na, na, na tych korytarzach sejmowych, pokazują już tylko, w jakim stanie dzisiaj jest PiS i jego lider, w sensie politycznym oczywiście.
Minister Wąsik i Kamiński byli torturowani w więzieniu, słyszał pan o czymś takim?
Wie pan, e, nie słyszałem. Słyszałem, że panu Wąsikowi e, chcieli zakładać, e, czy zakładano sondę, tak?
Do dokarmiania.
E, tak, no to należy stosować i e, jako pewnego rodzaju torturę.
Aha, czyli to pewnie o to chodziło panu prezesowi.
Nie wiem, wie pan, no proszę pytać pana e, prezesa.
A pana osobistym zdaniem wrzucenie słowa o gestapo, porównanie tego do niemieckiego pochodzenia Tuska.
Z tego co wiem, to mówił o czym innym. Jednak proszę nie przekręcać, on mówił o swoim wuju. Byłem świadkiem, także bardzo proszę.
Tylko właśnie takie...
A jest to przez niektóre europejskie instytucje traktowane jako właśnie montowanie tej sondy jako tortura. Niestety to już w Europie zostało orzeknięte w tej sprawie, także bardzo proszę się tym zainteresować.
Jasne. A może większa powściągliwość, bo media robią z tymi cytatami co chcą.
No ale to wie pani, no ale to właśnie, no to właśnie to jest apel pana chyba bardziej do mediów, tak?
No ale, ale jednak może nie dawać takiej okazji, może prezes za dużo mówi.
Przepraszam. Przepraszam.
A co prezydent miał na myśli, mówiąc, że będą przyspieszone wybory, panie pośle?
Panie pośle, czy pana zdaniem Wąsik i Kamiński powinni siedzieć obecnie w więzieniu?
Nie, zostali ułaskawieni prawomocnie.
A, a w przyszłości?
Jak najbardziej.
Yy, niech pan powie yy, naszym słuchaczom, słuchaczom Gońca za co?
A do czego? A, a goniec.
Goniec kropka p l, Daniel Arciszewski.
Dobra. Za co? Za Pegasusa przede wszystkim. I za to, że nie pilnowali spraw korupcyjnych przez tyle lat. Co, co wczoraj ujawnił T V N dwadzieścia cztery? siedem miliardów żeśmy stracili. Gdzie był O C B A? Gdzie był Kamiński? Gdzie był Wąsik? Zajmowali się opozycją. Za to powinni pójść siedzieć.
Czyli nie tylko za przekroczenie władzy, ale nie dopatrzenia.
No oczywiście, to jest też zaniedbanie. W dwieście trzydzieści jeden kodeksu karnego mówi nie tylko o, o tym, że ktoś przekroczył swoje uprawnienia, ale też nie dopełnił obowiązków.
Problem jest natury demokracji i oceny stanu faktycznego, czym jest demokracja w Polsce, bo ja od lat powtarzam, że rynek chociażby medialny, czy podejście do kwestii związanej z karaniem poprzedniej władzy i pastwieniem się nad, nad tym, w jaki sposób sprawowała władzę. Ja uważam, że nigdy to nie było idealne, bo jeżeli mamy media, które są po prawej stronie, po lewej stronie, to wyborca może sobie wybrać. Dzisiaj mamy sytuację, w której jest koncentracja mediów po stronie e, dzisiejszego rządu. To nie jest dobre nawet dla tego rządu, bo kiedy ja byłem w rządzie i dostawałem sygnały, że robimy coś źle, to panie redaktorze, to nie było tak, że my się zamykaliśmy, zastanawialiśmy się, o, to jest nieważne. Raczej uważaliśmy, że trzeba zgasić ten pożar, by utrzymać poparcie, by pomóc obywatelom, by, by dalej być w tym środowisku, by dalej móc rządzić. Więc opozycja, opozycyjne medium jest potrzebne rządowi, by rząd się nie zepsuł, by nie zbudował pewnego rodzaju tyranii. Więc e, niedobre rzeczy się dzieją, że posłowie, którzy e, są posłami, że jest dysonans prawny, nie mogą przyjść na mównicę, nie mogą przyjść do pracy w parlamencie. E, Jest lekceważona duża grupa społeczna wyborcy prawicowego, który, który jest jakby dzisiaj traktowany jako obywatel B przez dzisiejszy rząd, a przecież mieli być traktowani wszyscy równo. Na przykład partia P S L czy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt mają po trzydziestu paru posłów i oni rządzą. Zjednoczona Prawica ma, załóżmy na okrągło, prawie dwieście i nie rządzi. Gdybyśmy byli w systemie prawnym Wielkiej Brytanii, to albo byśmy rządzili i koalicjant by się z nami dogadał, albo byłyby ponowne wybory. Dzisiaj jest tak, że my nie możemy mieć trzydziestu posłów, stu posłów, stu pięćdziesięciu, dwustu, my musimy mieć dwieście trzydzieści, więc to jest problem dzisiejszej prawicy i czy my przy dzisiejszych, jakby wybory były dzisiaj, czy my jesteśmy w stanie zbudować samodzielną większość parlamentarną? Tego nie wiem. My musimy na pewno budować zdolności koalicyjne, bo ja uważam, że prawica jest wartością, czy ma dwustu posłów, czy stu pięćdziesięciu, to i tak, panie redaktorze, jest pięć razy więcej niż na przykład ma posłów P S L czy Hołownia, więc to jest ogromny twór polityczny z ogromnym potencjałem i dorobkiem. Natomiast jeżeli chcemy wrócić do władzy, to na pewno musimy albo zbudować Zjednoczoną Prawicę, może nie od nowa, ale wrócić do tego, co pan prezes Jarosław Kaczyński budował w dwa tysiące piętnastym, czyli Zjednoczona Prawica ze skrzydłem liberalnym też, gdzie był pan premier Gowin, bardziej prawicowym skrajnym, Solidarna Suwerenna Polska i tym centrum największym stojącym na dwóch nogach Prawo i Sprawiedliwość. I wtedy Zjednoczona Prawica może osiągnąć większość parlamentarną. Albo w tym kształcie, który mamy dzisiaj, osiągamy fantastyczny wynik prawie dwustu mandatów, ale do tego musimy Musimy budować zdolności koalicyjne.
Ale sam Jarosław Kaczyński, czy on jeszcze ma kompetencje do tego, żeby przewodzić Zjednoczonej Prawicy? No jego wypowiedzi, które są, stają się potem wiralami, no generalnie są nawet, nawet posłowie Prawa i Sprawiedliwości się do nich nie.
Znaczy, panie redaktorze, ja w parlamencie jestem trzecią kadencję. Udało mi się dwa razy ma- zdobyć mandat z dziesiątego miejsca. Ja mogę poopowiadać, jak pracować, by jakby wzmacniać listę z niższych miejsc i pomagać. I rzeczywiście, żeby tych mandatów można było zdobywać więcej, jak poszerzać możliwości elektoratowe. Natomiast proszę mi wybaczyć, ale ja nie mogę i nie jestem kompetentny oceniać pana premiera Kaczyńskiego, który wprowadza, dzięki temu, że on przewodzi, jest w stanie wprowadzać prawie dwustu parlamentarzystów do Sejmu, więc ocena moja, znaczy on nie przegrał wyborów.
Ale przegrał ostatnio wybory.
Wybory, wybory my nie rządzimy, dlatego że mamy taki system w Polsce. Gdybyśmy mieli system, gdybyśmy mieli system podobny do systemu brytyjskiego, to byśmy rządzili albo byłyby kolejne wybory.
No. Ale Kaczyński wiedział, że mamy system polski i przegrał. No w systemie polskim nie rządzicie.
Nie rządzimy, natomiast wiele partii, które są w parlamencie dzisiaj rządzą, wiedzą, że po tej stronie jest potencjał do współpracy, natomiast nie chcieli ryzykować, bo po stronie opozycyjnej wtedy, a dzisiaj rządzącej jest praktycznie dziewięćdziesiąt procent kapitału medialnego, który jakby sprzyjał, powiedzmy, sprzyjał zmianie władzy w Polsce. Czy to dobrze, czy źle, ja tego nie będę oceniał. Natomiast finał jest taki, że niektórzy bali się wejść dzisiaj w koalicję z Prawem i Sprawiedliwością, dlatego że musieliby się zmierzyć z hejtem, że tu cała opozycja szła przeciwko. Ja uważam, że trzeba odpracować swoje w opozycji i do władzy wrócimy. I być może, panie redaktorze,
Pod kierownictwem Jarosława Kaczyńskiego wrócicie do tej władzy, czy może już trzeba się z nim rozstać?
ja myślę, że pod kierownictwem pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego e, widziałem wiele interwencji poselskich w ostatnim czasie. Pan prezes w doskonałej formie, e, ma ten zmysł polityczny nadal i uważam, że po prostu jest tak przedstawiany czasem przez media liberalno-lewicowe, aby jakby nie służyło, e, żeby pokazać go w złym świetle na przykład dla młodego elektoratu. Ja uważam, że to jest super człowiek, kiedy rozmawia się z nim prywatnie i wszystkie te jakieś memy, wirale, to nie ma nic wspólnego z rzeczywistością.